Witam bardzo serdecznie nie tylko gości, którzy dzisiaj się tu u mnie zgromadzili. Witam artystów i artystki, którzy przyjęli zaproszenie do udziału w wystawie Mikroklimat. To jest wystawa, która jest częścią naszego programowego cyklu Design w procesie Akademia Mistrzów. I ogromnie miło jest mi też gościć, powitać tutaj w Państwa obecności kuratorki tej wystawy, panią Justynę Wojsz, panią Zuzannę Rymkiewicz, panią Aleksandrę Miklas.
Naszą ideą było stworzenie takiego mikroklimatu, ale to jest mikroklimat mieszkania, w którym żyją ludzie, w którym żyją zwierzęta, ale też bakterie i inne mikroorganizmy.
Właśnie stanęłyśmy przed wieloma wyzwaniami tak naprawdę, bo pierwszym z nich był charakterystyczna sala, którą wybrałyśmy właściwie świadomie. Sala, która jest objęta konserwatorem zabytków, nie mogłyśmy nic powiesić na ścianie. No i stąd zaczęłyśmy myśleć jakby o inspiracji domu i tego mieszkania jako czymś, co chciałybyśmy odtworzyć, stworzyć taki mały environment, czyli miejsce, które przypomina nam dom, choć nim nie jest, no bo wszyscy wiemy, że jesteśmy w przestrzeni wystawienniczej. I stąd wprowadziłyśmy takim, to był nasz pomysł, żeby wprowadzić kolejną płaszczyznę ze strony kuratorów, właśnie w sposobie aranżacji i przedstawienia prac, które bardzo często mówią właśnie o tym, w jaką relację wchodzi człowiek z jego otoczeniem, jakie to otoczenie może mieć wpływ. Czasami jak w fotografiach Mateusza Marczaka jest to odbicie jakiejś psychiki i odzwierciedlenie naszego własnego stanu psychicznego, ale to może być również miejsce, w którym badamy, jak nasze ciało łączy się z przestrzenią, jak praca Magdy Skotnickiej. No i dom może być też jakimiś połączeniami naszymi z dzieciństwem, z uczuciami, które wynieśliśmy z dzieciństwa.
Czyli mamy tam na przykład stół bazę Michaliny Kosteckiej, to jest taki trochę powrót do dzieciństwa, bo każdy chyba Budował sobie taką bazę z mebli.
Tak. Tak, tak. I też wyjątkowe prace, czyli Tula i Guga, które widzą Państwo teraz przed sobą, które będą zaraz częścią, tak.
Wykorzystywane do performance'u.
I jeżeli chodzi o tą dodatkową płaszczyznę, o którą właśnie wspomniała Zuza, to o ile pierwsza sala ma charakter bardziej trochę taki półteatralny, to przy drugiej już tutaj mi towarzyszyła koncepcja takiej naturokultury, czyli połączenia pewnej takiej sieci organizmów żywych, bytów ludzkich i nieludzkich. I właśnie zastanawiałam się przy tej wystawie, jak połączyć tą troskę o wszystkie organizmy przy jednoczesnej takiej chęci rozwoju technologicznego. I tutaj też bardzo ciekawe zagadnienie, o którym wspomniała pani dyrektor, czyli ta koncepcja mebla i przestrzeni jako holobiontu, czyli takiego organizmu, na którego składają się z kolei inne, mniejsze organizmy i razem tworzą taką symbiotyczną całość. I właśnie chcielibyśmy, żeby ta przestrzeń wystawiennicza stała się takim holobiontem poprzez właśnie zaproszenie Państwa do pozostawienia takich mikrobiologicznych śladów naszych organizmów w tej przestrzeni.
Tak.
Ja jeszcze może coś dopowiem, że tutaj mamy w pierwszej sali to można korzystać oczywiście z mebli. I to jest kanapa, to jest fotel i można też usiąść przy biurku i przeglądać zeszyt, który tam został pozostawiony.
Można coś napisać?
Więc można coś napisać, można zostawić swój ślad również tam.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze raz.